Jeśli nie widać, jak się spławiają, no to wybieramy jakieś miejsca, które trochę różnią się od pozostałych na brzegu. Tutaj na przykład, gdzie jesteśmy w tej chwili, to jest tak zwane rozbicie. Tutaj woda płynie w brzeg i rozbija się na dwa nurty. Jest nurt wsteczny, który płynie w kierunku przeciwnym do nurtu głównego i wolniak, który łączy się z nurtem głównym, płynie w tym samym kierunku. W takim miejscu woda osadza na dnie naturalny pokarm. Szczątki roślinne, zwierzęce. No skoro są szczątki roślinne, no to owady w tym na pewno jakieś są. No, takie miejsca nęcimy, łowimy. Jeśli nie ma, jest równy brzeg, gładki, jest równy uciąg, no to szukamy jakiejś anomalii, na przykład sondując dno. Zakładamy